Nie mam mikrofonu, nie mam statywu, ale mam słoneczko za sobą i zaraz zachód. Ostatnie kilka tygodni powrót do treningów, jakiś sensowny, dziesięć jedenaście godzin mniej więcej tygodniowo, więc żaden kosmos, ale też nie jest najgorzej. Minus jest taki, że większość tego podchodzi z roweru. I rozplanowałem sobie już treningi do, tak naprawdę do Sunshine Coast, do, do september, do września. Wymyśliłem, co będę robił dokładnie, ale trzeba czasami zrobić krok do tyłu i przemyśleć, czy to, co się robi, ma sens. Jaki jest problem? Problem jest taki, że bardzo mało pływam i bardzo mało jeżdżę na rowerze. A, bardzo mało biegam. Bardzo dużo jeżdżę na rowerze. Moje F T P nigdy nie było wyższe. No ale co z tego? I myślę, że trzeba coś zmienić przez najbliższe miesiące. Ten, ten, te kilka tygodni ostatnie były fajne z tego względu, że po Ironmanie jakoś nie miałem wiele, wiele, wiele ochoty na to, żeby się zajeżdżać. Ale co zauważyłem? Zauważyłem, że mogę wykonywać ciężkie treningi, takie te treningi w okolicach F T P, interwałowe i na drugi dzień jest luźno, nie czuję nóg, jest spokojnie, ale jakoś mi się nie chce biegać. Jakoś mi się nie chce iść na basen, to jest męczące, trzeba jechać na basen, trzeba się przebrać. Trzeba sobie znaleźć jeszcze kilka innych wymówek, bo, bo, bo to jest to, co robię, znajduję sobie wymówki, bo nie oszukujmy się, to tylko, tylko o to chodzi. Więc weekend, za jakieś kilkanaście, kilka godzin jedziemy na południe, będę robił vloga, jedziemy na południe, pojeździć trochę po górach. Bardzo fajny szlak turystyczny, bardzo fajny, dosyć prosty, ale urwie wam dupę, obiecuję. Od poniedziałku, właśnie siadam teraz, przygotowuję kolejny inny plan treningowy. Od poniedziałku skupiam się na dwóch rzeczach. Na pływaniu i na bieganiu. Rower będę robił tak, żeby utrzymać. Jeżeli jestem w stanie utrzymać trzysta F T P i zgubić jakieś sześć siedem kilogramów jeszcze, to w zupełności wystarczy. Nie potrzebuję więcej. Bieganie, rower. Bieganie, pływanie, bieganie, pływanie, bieganie, pływanie. Moje pływanie nigdy nie było gorsze. Moje bieganie jest eh, okej, ale bez szału. Więc zmieniamy. Zmieniamy coś i, i, i będzie lepiej. Prawda? No. Tymczasem do jutra.